Mam wszystko. Dom, rodzinę, psy, koty, telewizor, sprzęt A G D, hi-fi, D V D, D P C, D T C, P T C, trzy T C, P T C, P P C, P G R, L P R. Cztery samochody, w tym dwa terenowe. Cztery domy, w tym jeden na Lazurowym Wybrzeżu, drugi w górach na Mazurach. Dwa helikoptery, dwa samoloty, dwóch prywatnych pilotów, stadninę koni. Tylko kurwa, gdyby nie te raty.